Cześć wszystkim, jesteście na kanale JulkaGra i dzisiaj nie będzie to ze mną wspólnego, ale to jak ten chłopak kocha Ridę. Ale ostrz... no wiem, że oglądam nie więcej polskich osób, ale ostrzegam, że to będzie po angielsku. A my przechodzimy do odcinka. Hello everybody! Uh, Nari, what do you want, Rida? And is there a restaurant? E, dobra, poddaję się, po polsku będę mówić. Jasne, zabrałam cię do restauracji. Dzień dobry. Dzień dobry, kim ty jesteś? No jestem właścicielką Toca Boca. Co się dzieje? E. Lepiej ją puść. Jasne, jasne. Nie wiem, jak to zrobiłeś. Czekajcie chwilę. Czy pan chce coś założyć? Nie, nie. Nie tak wygląda. Ale na takiej randce czy do niej garnitur? E, czy ja usłyszałam randka? Nie, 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 to nie jest żadna randka. Tylko takie spotkanie? W restauracji? No dobra. No dobra. Rida! No co? Ładnie to wygląda. A według prawdziwej Julii no to wygląda trochę dziwnie, ale dobra. Ej. Czy macie tutaj menu? Zaprowadzę was do jakiegoś stolika? Chodźcie za mną. To zawsze nie rozmawia. Oto i wasz stolik. Tylko proszę posprzątać tutaj. Okej, okej. Za co to? Za postaranie się. O, serio? Dziękuję.
Poczekajcie chwilę. Już gotowy wasz stolik. Jak widzicie, macie tutaj dużo jedzenia. I miłego dnia. Nie wiem, co powiedzieć aż. Ha? Ha? Aż nie wiem, co zamówić. E... Pizzę z kiełbasą, czy lasagne z mięsem, czy lasagne? Ja lasagne. Ja też lasagne. Okej, jak widzicie, chcecie lasagne, no to idę na dół. Poproszę dwa lasagne przygotować! E, co ty mi z tej tabeli robisz? Właśnie! Idę, idę, idę! No! Ej, co ty zjadłeś tą lasagne? To było dla gości! Człowieku!
A, nie zwalniajcie mnie, to był przypadek! Co to ma być? Pamela, Pamela, gotowe? No. A nie, żeby jeść komuś zamówienia. Hm? Już gotowe wasze zadanie? Tutaj jak widzicie pierścionek. Zaraz jej dam. Poproszę o to zapłacić. Dobra robota! Dostaliście aż złotówkę. Jak widzi, jak widzę, jesteście zadowoleni. Tak! A ja to bardzo! Okej. Widzowie, proszę zostawić łapkę w górę i subskrypcję na romantyczną chwilę. Dobra. No to idę. Psie! Au, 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 au! Co jest ze światłem? No i ze światłem wszystko w porządku. Ja coś menu. No. Rida. A! Gdzie on w ogóle ucieka? A! Nie mogę! Nie mogę! Nie mogę! Nie mogę! Co on może? A może coś do niego zagram?
Ha? Zamknij oczy. Mogę już otworzyć? Jeszcze nie. Teraz otwórz. <gasps> Czy wejdziesz za mnie? Jasne. Wiesz co? Naprawdę się postarałeś. Naprawdę? Tak. Nie, nie. Oczywiście, że wyjdę. <laughs> Ja mogę na to patrzeć. Jejku. Dobra. Tun, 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 tun. To można na tym leżeć? Teraz będzie taka muzyka, ale ja nie umiem grać na tym pianinie. No i co, jak udane? Naprawdę udane. Nie mogę na to patrzeć. A czekaj chwilę. Mm-mm.
No masz. A to za co było? Jak widzisz, byli u nas wspomnienia. Od młodego się spotykaliśmy. A teraz możemy na zawsze być. Świetny pomysł. No dobra, na dziś to już wszystko. Jeżeli chcecie jeszcze takie odcinki, a tym razem z, z czymś innym, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję i... Papa.